Cześć, hej i czołem, witam was serdecznie z This War of Mine. I zanim przejdziemy do gry, chciałbym tutaj nadmienić o takiej ciekawostce. Otóż to w czasie, w ekranie początkowym, przedstawiającym wszystkie firmy, które były chyba e, sponsorami i pomagały w produkcji tej gry, jest między innymi Alienware. I tak się składa, że mam laptopa tej firmy, który odprawia po prostu cuda z podświetlaną klawiaturą w czasie tej gry, w czasie grania w tą grę. To jest dość ciekawe, myślę, ponieważ jest to o tyle klimatyczne, że kiedy jakieś pioruny w tle strzelają, to, to gra się, to, to klawiatura się niebiesko podświetla, z dołu te lampki tam się właśnie tak klimatycznie świecą, wspomagają bardzo tą grę. Tak więc to słowem wstępu, taka bardzo ciekawa innowacja. A odnośnie gry, już, już grałem w nią, przede wszystkim po to, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa, żeby od razu nie zginąć, nie wtopić w gry. I w sumie bardzo dobrze, że to zrobiłem, ponieważ system walki był tutaj troszkę dla mnie na początku niejasny. Nie wiedziałem do końca, kiedy ktoś jest dla mnie zagrożeniem, a kiedy nie. I po prostu sobie troszkę poginęłem i zrobiłem kłopoty. Tak więc razem zaczniemy od nowa. Ja chyba przeżyłem tylko dziesięć, znaczy przeżyłem, skończyłem grę na dziesięciu dniach, więc nie jest to yy, masywne doświadczenie, które pozwoli mi yy, ominąć tutaj trudność gry w jakiś sposób. Więc yy, nie ma na co czekać, nie ma tutaj wiele opcji do, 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 do ustawienia. Yy, więc zaczynamy. Spróbuj od nowa. Tak. Chociaż mogłem to zasejwować. Albo w ogóle nagrywać od początku. No ale wiadomo, człowiek się uczy całe życie. Mm, zima. Kurczę, na pewno będzie problem z tym. Wtedy latem zaczynałem, albo chociaż było ciepło i, i nie było problemu z mrozem. Tutaj pewnie od razu będzie minus tysiąc stopni. O. Tak jak widzicie, tutaj mamy trójkę bohaterów, którymi będziemy kierować. Eee... Hmm, nie wiem, kto to jest. Wielu mieszkańców stolicy nie wierzyło, że wojna do nich zawita, ale koszmar się jednak ziścił. Wojsko okrążyło nasze miasto, opustoszone teraz przez głód i choroby. Nie mamy bieżącej wody, a kule snajperów i pociski z moździerzy zagrażają nam w dzień i w nocy. Marin stracił... Który to jest Marin? Nie mam pojęcia. Marin stracił wszystko pożar, który strawił jego warsztat. Arika uniknęła masakry, uciekając do stolicy tuż przed oblężeniem Halia.
Katia czy Kalia? Kalia, która przyjechała na miejsce jako reporterka wojenna, zaprzyjaźniła się z nimi w kolejce po wodę. Nie mając się gdzie podziać, postanowili na razie zamieszkać w zrujnowanym domu. Dobra, czyli mamy tutaj już y, taki background, y, tło historyczne postaci. Jak zaczynajmy. Zaczynamy szybko, yy, przeszukując wszystko, co się da. Tylko tutaj. A ty, laska, weź wszystko. Mamy dwa. Mamy opał, co się przyda tutaj, bo jest właśnie, tak jak mówię, zimno. Tu mamy mm, to są wytrychy. Wytrychy też się przydadzą. Odnośnie interfejsu, to taki przypomina on staroszkolną rozgrywkę e, typu point and click. Jak widzicie, że klikamy i, i nie jest bardzo dynamiczna rozgrywka. A jeśli chodzi o interfejs, to tutaj mamy nasze rzeczy. To są wszystkie rzeczy zgromadzone, które, które, które zgromadziliśmy. Tutaj mamy przemyślenia. Mówiąc szczerze, nawet, nawet ich nie przeglądałem. Hmm. Yy, dobra. Hmm, dużo żarcia tak naprawdę mamy, tak mi się wydaje. Za poprzednim razem nie miałem tyle żarcia. Yy, ale ty musisz to otwórz ten schowek. Wystarczy parę przeróbek i da się tu zamieszkać. No nie wiem, czy byłbym takim optymistą tutaj. Na razie będziemy na razie przeszukamy po prostu wszystko, co jest możliwe, żeby móc coś zbudować. Minus jeden stopni Celsjusza, jak nic musimy ogrzać. Gdy tylko miał jakąś łopatę. No tak, to prawda. Kupa żarcia. W ogóle kupa rzeczy mi się wydaje. Użyteczna kupa. Yy, co tu możemy zrobić? Dobra. Na razie nią zejdziemy i spróbujemy coś zbudować, bo jest kijowato. Co jest? Przemarzam do szpiku kości. Musimy szybko zadbać o ogrzewanie. I to jest fakt. Fakt. Mamy już czterdzieści drewna. trzydzieści sześć tego. Bardzo dużo tutaj rzeczy mamy. Yy, I jest super. W takim razie trzeba zabrać, zadbać o ogrzewanie przede wszystkim, bo zamarzniemy i umrzemy. A więc ogrzewanie daniemy, damy tutaj. Ty, laska, tutaj się przekopuj. Oj, nie, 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 stój, stój, stój. Stój. Weź wszystko. Nie. No ja pierniczę. Mam przecież tutaj ten piec. Nie zauważyłem go. O Jezu, gdybym ja to widział. Mogę to cofnąć, budowę?
Ja nie wiem, jak się cofa budowę. O kurde. Dobra, przede wszystkim musimy łóżko zbudować. Przynajmniej jedno. Łóżka zbudujemy tu na dole. To, żeby się nie, nie zagradzały. A, jeśli chodzi o ustawianie przedmiotów właśnie. Kurczę, mógłbym poopowiadać najpierw po tym interfejsie, ale to niestety, jak zauważyliście, na pewno tutaj w górnym prawym rogu jest cykl dnia i jak mi się dzień skończy, to kaplica, więc trochę to jest tak na, na wariata też. Yy, no i, i w grze też na pewno ogarniecie się, o co tutaj chodzi. Tutaj podgrzejemy trochę. Mm, dobra, już podgrzewa się temperatura. Sprawdźmy, co jeszcze można zrobić. Yy, co można? No dobra, tutaj spróbujemy. Co mamy? Skrada się po cichu, złotą rączkę mamy i umie się targować. Nie wiem, co to daje nam, powiem szczerze. Umie się targować, jest to tylko przydatne. Chyba że ta złota rączka może coś dać. Dobra, zdobyliśmy, mamy trochę biżuterii, opału mamy dużo, to jest dobrze. Mamy dużo opału, więc nie, nie wyzioniemy ducha z mrozu szybko przynajmniej. Tu spierniczyłem sprawę. Sprawdźmy, ile ja straciłem w ogóle surowców. piętnaście części i pięć drewna. Ja, ja jebie, o kurde. No dobra, najpierw zbudujemy sobie kolektor deszczu. On będzie nam oczyszczał wodę, tak że będziemy mogli ją wykorzystywać do, do robienia bimbru albo do gotowania. Ja chcę do robienia bimbru, bo, bo jak dobrze wszyscy Polacy wiedzą, alkohol to jest najlepsza waluta. I kolektor deszczu postawimy sobie tutaj. A, żeby nie zagradzał tam po środku. Chciałbym się dowiedzieć, jak się... Jak się... Jak się to cofa, tą, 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 tą budowę, bo to jest, kurczę, straszne marnotrawstwo tam się stało. Straszne marnotrawstwo, no ale tak bywa. Nic na to chyba nie poradzimy. E, teraz musimy zbudować filtr. Ja na początku myślałem, że no ale na filtr nie mamy części. Nie mamy części, bo wyrypaliśmy piętnaście części w kosmos. Jezu, po prostu tragedia. Mm. Nie wiem, jak to cofnąć.
No, prawym przycisk myszki nic tu nie da, nie? Dobra, wyłammy te drzwi najpierw. Dobra, mamy wyłamane. Więc teraz po prostu musimy kopać i tyle. Szkoda, że dwie laski mamy. Znaczy, nic nie mam do lasek, tylko jakoś tak mi się wydaje, że na pewno nie będą za bardzo produktywne. Yy, książki mamy. Książki są ciekawym takim, takim dodatkiem. Można dzięki nim, yy, można nimi po prostu palić w tym w kominku i, i jeszcze podnoszą morale tutaj tych naszych ludków. No wrzuciłem to ten, ten, to o co chodzi? O, jak widzicie, tutaj można z tego opał zrobić. Ale mamy dwadzieścia dwa opału, więc nie chcemy. Ja chciałbym to cofnąć. Może jak będzie to robić, to będzie taka możliwość. Cofnij budowę. Prosto, troszkę. O, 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 co jest? Co to jest? Mogę odśnieżyć, tak? Śnieg, może, może, możemy go stopić, otrzymując następną wodę. Super! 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 Bardzo dobrze. Czyli mamy wodę darmową. Czyli tak naprawdę, yy, widzicie, no tak jak mówiłem, pierwszy raz grałem. Wtedy to jest moja druga gra i zamiast budowy tego kolektora wody mogłem sobie śnieg po prostu mogłem wpieprzać, śnieg mogłem wpieprzać. A no powiem szczerze, że zrypałem tutaj trochę akcji, ale no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tak? Yy, nadal brakuje nam części, nadal nic nie zbudujemy. Yy, więc tutaj otwórzmy to. Otwórzmy. Yy, tu się dobijmy. Chociaż zaraz się kończy dzień. Zaraz się kończy dzień. Ciekawy jestem, kto z nich... Yy... A, tu mamy jeszcze biografię. Może lukniemy okiem na, na biografię. Ciekawego coś może powiedzą. Yy, jestem producentą z sąsiedztwa. Jest palaczką. Mm-hmm. Jestem włamywaczką od czternastego roku życia. No dobra, ona będzie dobra do robienia jakichś tam sneaky place'ów. To jest złota rączka. Lubi kawę.
Ale nie wiem, czy ma to znaczenie akurat nie ta złota rączka, bo, bo każdy może coś zrobić, więc to jest takie troszkę bez sensu. Hmm. No dobra, Katia ma najwięcej miejsca, więc nią pójdziemy. Yy, złota rączka poczuwa, a, a, a Arika, Arika ten, Arika sobie po prostu na razie poczuwa. Co mamy do... Um, zniszczony blok możemy zwiedzić i ruderę. Yy, właściwie nawet nie wspomniałem o tym, że ta gra dzieli się właśnie na te takie dwa etapy. Pierwszy to jest właśnie to zarządzanie w domu wszystkim, a drugi to jest zwiedzanie pobliskich miejsc, kradzież i, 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 i wszystko z tym związane, takim, takim ten, ten, ten właśnie ten drugi tryb yy, gry się z tym wiąże. Tutaj mamy właśnie lokacje, które możemy wybrać i mamy trzy. Garaż, nie można dotrzeć przez śnieg. No dobra, jest sens. Dobra, idziemy tutaj, bo tu jest dużo materiałów, wszystkiego jest dużo i nie ma zagrożenia. Tu też jest dużo. No dobra, lecimy najpierw tutaj. Yy, I weźmiemy sobie... Na wszelki wypadek weźmiemy sobie wszystkie te. Wszystkie wytrychy. Weźmiemy je dlatego, że będziemy mogli sobie otworzyć jakieś tam zamknięte drzwi, jak będą. A tak to byśmy musieli stać i czekać. Jest tu tak pusto dziwo, że aż ciarki mnie przechodzą. No dobra, no to się wydaje, że nikogo tu nie ma. Chociaż mi się wydaje, że już, że... Nie, chyba. Nie, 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 nie. Dobra, weź wszystko. Na wstępie znaleźliśmy żarcie. Yy, więc to jest o tyle dziwne. Widzicie te takie kręgi rozchodzące się, to, są, to jest hałas, jaki robimy, na pewno każdy już ogarnął. Ale w gwoli ścisłości wytłumaczę. Polega to na tym, że jak cicho chodzimy, to widzicie, nie ma takich, jest mało tych kółek. O, wózek wcale nie jest pusty, w środku znajduje się kilka przedmiotów. Grzechotko, uśmiechnięty krab nadgryziony przez niemowlę, butelka pełna do połowy zastygłą masą, miesiączek pełno dzieci. Ktoś musiał się bardzo spieszyć, a może rzeczy nie były mu już potrzebne. Mm, dobra, przeszukujemy. Widzicie, tutaj jest podobny interfejs jak w pierwszej części gry, że tak to nazwę. Yy, dobra, co byśmy, co tu się z tego przyda najbardziej? Kamery się przydają chyba, na razie zbierzmy części. I zbieramy części i żarcie. Taki jest tutaj